Przyjaciele, witajcie w tej świętej przestrzeni, w przystani dla duszy poszukującej uzdrowienia. Jeśli dotarliście aż tutaj, to nie przez przypadek. Jest w waszym sercu pragnienie, tęsknota za odnową i ja to rozumiem. Wierzę, że uzdrowienie nie dotyczy tylko ciała, ale także duszy, ducha, każdego zakątka naszej egzystencji, który woła o odnowę. Życie w swojej skomplikowanej podróży stawia przed nami wyzwania, które sprawiają, że wątpimy, pytamy i nawet popadamy w rozpacz. Ale pośród tej burzy jest kotwica, niewyczerpane źródło nadziei, wiara. Wiara, która łączy nas z czymś większym, z mocą, która przekracza nasze zrozumienie, zdolną przynieść uzdrowienie w jego najgłębszej i najpełniejszej formie. Dziś nie będziemy się tylko modlić, ale zagłębimy się w intymny dialog z Bogiem, w poszukiwaniu tego uzdrowienia, którego tak bardzo pragniemy. Bez względu na to, z czym się zmagacie, czy to choroba fizyczna, udręka emocjonalna czy konflikt duchowy, wiedzcie, że jest nadzieja, jest droga do uzdrowienia i dzisiaj, razem, podążymy nią przez modlitwę. Pozwólcie, aby każde słowo, każdy oddech, każda chwila tej modlitwy rezonowała w waszym jestestwie, tkając nową historię, nowy świt. Nie chodzi tylko o słowa, ale o spotkanie, o oddanie, o akt wiary, który może odmienić waszą podróż. I pamiętajcie, nie jesteście sami. Jesteśmy wspólnotą, ciałem zjednoczonym w poszukiwaniu uzdrowienia i razem osiągniemy tę łaskę. Zamknijcie więc oczy, weźcie głęboki oddech i otwórzcie swoje serca na tę modlitwę. A zanim zaczniemy, proszę, dołączcie do nas, polubcie to wideo, podzielcie się nim z tymi, którzy potrzebują tego przesłania i zasubskrybujcie, aby ta przystań nadziei dotarła do coraz większej liczby osób. Obyśmy razem mogli być świadkami cudów uzdrowienia w naszym życiu. Panie, Ojcze miłosierdzia i Boże wszelkiej pociechy, padamy przed Tobą na twarze z pokorą i skruszonymi sercami, uznając naszą całkowitą zależność od Twojej mocy i Twojej łaski. Wśród cierpień i chorób, które nas nękają, wołamy do Ciebie, lekarza lekarzy, balsamu z Gileadu, jedynego, który może przynieść pełne i trwałe uzdrowienie. Wiemy, że Ty jesteś Stwórcą wszystkiego i że w Twoich rękach spoczywa cała moc, aby o, odświeżyć i ożywić nasze ciała, umysły i dusze. Wybacz nam, Panie, jeśli czasami w naszej słabości oddalamy się od Twojej obecności, szukając rozwiązań w miejscach, które nie dają nam prawdziwego uzdrowienia. Wybacz nam, Ojcze, za każdym razem, gdy wątpimy w Twoją moc, za każdym razem, gdy wiara w Ciebie zachwiała się pośród prób. Uznajemy, że jesteśmy prochem i że bez Twojej łaski nic nie możemy uczynić. Ale jednocześnie wierzymy, że Ty jesteś Bogiem, który leczy, Bogiem, który odnawia, Bogiem, który zamienia chaos w porządek, a ból w nadzieję. Panie, patrzymy na Ciebie w tej chwili i prosimy, aby Twoje światło zajaśniało w każdym zakątku naszego jestestwa.
Rozjaśnij ciemności, które nas otaczają, rozprosz wątpliwości, które nas dręczą i usuń wszelką chorobę, która uniemożliwia nam przeżywanie pełni życia, które dla nas przygotowałeś. Wołamy o uzdrowienie, Panie, nie tylko dla ciała fizycznego, ale także dla poranionej duszy, dla zmartwionego serca, dla umysłu zburzonego. Wiemy, że choroba często objawia się w różnych formach, czy to poprzez bóle fizyczne, urazy emocjonalne, niepokoje i lęki, nałogi i kompulsje. Ale wierzymy, że Twoja moc przekracza wszystkie te bariery i że możesz uzdrowić każdą z tych chorób. Uzdrów, Panie, tych, którzy leżą w łóżkach, cierpiąc z powodu silnych bólów, chorób przewlekłych, chorób nieuleczalnych. Ześlij swoich aniołów, aby im służyli, przynosząc ulgę, pocieszenie i uzdrowienie. Uzdrów, Panie, tych, którzy walczą z rakiem, z chorobami serca, z problemami oddechowymi, z chorobami neurologicznymi, ze wszystkimi chorobami, które dręczą ludzkość. Niech Twoja potężna ręka dotknie każdego z nich, przynosząc pełne uzdrowienie na chwałę Twojego imienia. Uzdrów, Panie, tych, którzy cierpią na zaburzenia psychiczne, depresję, lęki, panikę, schizofrenię, chorobę afektywną dwubiegunową i wszystkie inne choroby, które wpływają na umysł i emocje. Niech Twój Duch Święty pocieszy ich serca, przyniesie pokój ich umysłom i przywróci radość życia w ich duchu. Uzdrów, Panie, tych, którzy zostali zranieni przez traumy z przeszłości, przez nadużycia, odrzucenie, bolesne straty. Niech Twoja łaska uleczy rany duszy, zagoi blizny cierpienia i przywróci nadzieję w ich sercach. Uzdrów, Panie, tych, którzy są więźniami nałogów i kompulsji, którzy są zniewoleni przez grzech, którzy nie znajdują siły, aby się wyzwolić. Niech Twoja wyzwalająca moc złamie kajdany zła, przemieni ich serca i doprowadzi ich do wolności w Chrystusie. Uzdrów, Panie, wszystkich tych, którzy cierpią w tej chwili, niezależnie od ich choroby, niezależnie od ich bólu. Niech Twoje miłosierdzie dosięgnie każdego z nich i niech Twoje uzdrowienie objawi się w ich życiu. Ojcze, wierzymy, że uzdrowienie nie jest tylko doświadczeniem fizycznym, ale także podróżą duchową. Wierzymy, że uzdrowienie obejmuje odnowę naszej relacji z Tobą, odnowienie naszego umysłu, przemianę naszego charakteru. Wierzymy, że uzdrowienie obejmuje przebaczenie, pojednanie, akceptację, współczucie, miłość. Wierzymy, że uzdrowienie obejmuje wiarę, nadzieję, wytrwałość, zaufanie Tobie. Naucz nas, Panie, szukać uzdrowienia na wszystkich poziomach naszego jestestwa. Pomóż nam dbać o nasze ciała, karmić nasze umysły, pielęgnować nasze duchy. Pomóż nam przebaczać tym, którzy nas obrazili, pojednać się z tymi, którzy nas zranili, akceptować nasze ograniczenia, kochać bliźniego jak siebie samego. Pomóż nam ufać Tobie w każdym momencie, wytrwać w wierze pośród trudności, wierzyć, że Twoja wola jest doskonała i że masz dla nas to, co najlepsze. Panie, wiemy, że uzdrowienie nie jest prawem, ale darem.
Wiemy, że jesteś suwerenny i że uzdrowienie objawia się zgodnie z Twoją wolą. Ale jednocześnie wierzymy, że jesteś kochającym Ojcem, któremu zależy na naszym cierpieniu i który pragnie naszego uzdrowienia. Dlatego wołamy do Ciebie z wiarą, z nadzieją, z zaufaniem, pewni, że nas usłyszysz i odpowiesz nam zgodnie z Twoją wolą. Panie, całkowicie oddajemy się Tobie w tej chwili, składając wszystkie nasze choroby, wszystkie nasze bóle, wszystkie nasze niepokoje w Twoje ręce. Wierzymy, że Ty jesteś naszym uzdrowicielem, naszym wybawicielem, naszym zbawicielem. Niech Twoje uzdrowienie objawi się w naszym życiu, na chwałę Twojego imienia. Wierzymy w moc Twojej krwi przelanej na krzyżu, która oczyszcza nas z każdego grzechu, która leczy nas z każdej choroby, która uwalnia nas od wszelkiego ucisku. Niech Twoja krew, Panie, będzie balsamem, który leczy nasze rany, lekarstwem, które przywraca nasze zdrowie, tarczą, która chroni nas przed wszelkim złem. I, Ojcze, prosimy Cię, abyś obdarzył nas mądrością, abyśmy mogli radzić sobie z podróżą uzdrowienia, cierpliwością, abyśmy czekali na Twój czas, wiarą, abyśmy wierzyli w Twoje cuda, wytrwałością, abyśmy nie poddawali się w połowie drogi. Obyśmy mogli być świadkami Twojej chwały w naszym życiu i oby nasze uzdrowienie było świadectwem Twojej miłości i Twojej mocy dla tych, którzy nas otaczają. Panie, zjednocz nasze serca w jednym głosie wiary, wołając o uzdrowienie całej ludzkości. Niech ta modlitwa wzniesie się do Twojego tronu i niech Twoja łaska dosięgnie każdej osoby, która szuka uzdrowienia w tej chwili. Niech Twoje imię będzie uwielbione na całej ziemi i niech Twoje królestwo ustanowi się w naszych sercach. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją dobroć, za Twoje miłosierdzie, za Twoją miłość. Dziękujemy Ci za uzdrowienie, które już otrzymaliśmy, za uzdrowienie, które jeszcze otrzymamy, za uzdrowienie, które jest w trakcie procesu. Dziękujemy Ci za wszystko i chwalimy Cię na wieki wieków. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, modlimy się. Amen. A teraz zachęcam Was do refleksji nad tą modlitwą, do tego, aby słowa rozbrzmiewały w Waszym sercu i do dalszego poszukiwania uzdrowienia w Waszym codziennym życiu. Nie zapominajcie, że nie jesteście sami w tej podróży i że nadzieja zawsze odradza się na nowo. Jeśli ta modlitwa Was poruszyła, podzielcie się tym filmem z tymi, którzy potrzebują tego przesłania, polubcie i zasubskrybujcie, abyśmy razem mogli budować wspólnotę wiary i nadziei. Niech pokój i uzdrowienie, które pochodzą od Pana, będą z wami teraz i zawsze.